Faps.
To znaczy splash. Raz, dwa, trzy. Splash. Raz, dwa, trzy.
Flash.
Splash. Dobra. Start fraps. Nope. Nie,
Ibiś, abiś, is. Abiś, i, b, is, is.
nie no kurwa, ja się zesram.
Co kurwa?
Ja się zesram, nie.
Dawaj! To ja mogę grać, ale ty graj pierwszy.
Kurwa, gdzie? Nie no. Przecież jak mi to wyskoczy, to ja się kurwa zabiję.
Idziesz.
Mogę się patrzeć do tyłu w tej grze?
Tak.
Czy to mi do...
To ci nigdy z tyłu chyba nie wyjdzie.
Kurwa, będę się patrzył w dół.
No idź przed siebie, to nie ma styka, jak się nie patrzysz przed siebie.
Ja pierdolę, ja się boję, że mi to zaraz wyjebie na mordę.
To jeszcze nie wyjebie, to 20 pięter przejdziesz, dopiero ci wyjebie. Jest pierwsze piętro.
No, zaraz mi... Ale to w ogóle nie jest straszna morda, to jakiś kurwa klaun. Trzecie. Ja pierdolę. Ła! Tam była morda!
Nie było mordy.
Była!
Nie było jej!
Była!
No jak była?
Kurwa, takie uśmiechnięta!
Ja jej nie widziałem. Ja pierdolę to.
Ja...
To tylko nasza krótkofalówka.
Kurwa, Johnny, nie strasz mnie!
Debil.
Były dwa oczka i taki uśmiech. Gdzie mam iść? Myślałem, że...
Pierdolisz, ja nie widziałem tego.
I tak zobaczysz na nagraniu, ja pierdolę. Kurwa, Johnny! <laughs> Ja wiem, co mam robić.
On ci mówi idź w dół. Żebyś się tylko nie zgubił.
Serio, mam się zgubić w...
Cicho. Jezus, te dzieci się drą.
Ja pierdolę. Najstraszniejsza gra, w jaką grałem. Uff, mówiłem ci, że...
Ty tam coś było!
No serio?
Ty się odwróć wtedy i spierdalaj. Nie wiem, co masz zrobić, ale nie tu. Jak będziesz ją widział, to pójdź do niego plecami, bo ja nie wiem, co mamy zrobić wtedy. Kurwa, ja to widziałem. O chuj.
Co ja mam zrobić?
Idź. Nie wiem, idź.
Jak mi to wypierdoli zaraz na ryj, to ja się zesram. Kurwa, schody w dół. Ja się przestraszam.
To nie schody, tylko chodnik. Ty. Które piętro?
Ej, gdzie ja? Gdzie?
Jest taki otwarty teren. Wybierasz przejście. Uważaj pod nogi. Bo czasami tu jest tak, że jest pułapka i spierdolisz się na... Nie wchodź tam. To jest właśnie to. Bo już tam kiedyś spadłem.
Tutaj nie ma, co nie?
Nie, jest tylko w jednych.
Ja pierdolę. Co mnie podkusiło, żeby w to grać? Ja sobie wyobrażałem, że to będzie po prostu takie fajne doświadczenie.
Siedź Johnny, debil jebany.
Johnny!
On to lubi.
Jak ja stąd wyjdę, Johnny!
Ja pierdolę, co to?
Kurwa, Johnny, żyjesz?
Jakaś świnia tam była.
Dobra, dziesiąte piętro, ja mam 10 kilo w gaciach.
Nie no, dobra.
Ja pizgam.
I o co, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze, po prostu kurwa. Mi zaraz coś wyskoczy na mordę, to ja chyba puszczę.
Cały czas coś oddycha do cholery jasnej, jeszcze te dzieci się drą.
Ja pierdolę.
Idź, tylko się nie pogub, bo jak pójdziesz w drugą stronę, to będzie dupa. Kiedyś tak wziąłem. Szedłem w górę i zapomniałem i się okazało, że 10 pięter w górę poszedłem.
Kto tak sapie?
Co to jest? Nie masz wyjścia, no idziesz.
To nie jest, to jest...
To jest chyba bug. No musisz tam iść, no idź tam.
No to jest przecież...
To nie jest przepaść. No nie ma chuja, że to jest przepaść. To jest zjebana tekstura.
Lol, rzeczywiście.
I coś tam idzie.
Muszę chyba szybko to Nie wiem, co to jest. Dobra, jestem. Myślałem, że to jest przepaść w dół.
Nie, to jest niemożliwe, bo musisz mieć przejście w dół. Przepaść jest tylko na tych rozwidleniach. Tyle to ja pamiętam, dwa razy grałem. Raz w ogóle nie doszedłem. Tutaj idź spokojnie, tutaj jest taka duża przestrzeń.
Serio?
Nie wiem jaka, ale jak hala. Ja musisz pójść po prostu, iść przy ścianie, bo się pogubisz.
Przy ścianie czy przy poręczy?
Przy ścianie. I musisz znaleźć wyjście, bo tutaj jest dupa troszeczkę. Tutaj tych ścian nie widzisz cholernych. Idź zobacz, czy nie ma nic pod...
Jest chyba.
No patrz na nogi.
Ja pierdolę.
Dobra, okej.
15, ja już kurwa umieram. Ja. Najgorsze jest to, że ja nic mi nie wyskakuje już teraz. Ja się z każdym piętrem coraz bardziej boję, że coś mi na mordę wyskoczy. Ja pierdolę!
Ja pierdolę! Odwróć się!
Kurwa mać, nie gram w to!
O kurwa! Nie,
Jest tam!
nie ma, nie żyjemy. Ty, kurwa, żyjesz!
Ja kurwie.
Czekaj, nie wyłączył się.
Ja...
Jezu, on się spociłem, fuck! Fucking hell!
Kurwa, zaraz się spuszczę.
Oh.
Nie.
Kurwa, gdzie teraz? W dół? Co to było?
Kurwa mać.
Ja
Jak ja nie cierpię tej gry, kurwa. Jak ja stąd wyjdę, jak ja mu skopię... Ja jebę.
Ale to nie był Johnny. To było to gówno. Ten klaun jebany.
Wiem co... Ja...
Patrz pod nogi.
Już wolę cały czas patrzeć pod nogi.
Dobra, już light. Idź pieszo.
No serio, będę biegł.
Pieszo. <laughs> No chciałem powiedzieć do przodu. Które piętro?
Kurwa, 18.
18.
4 osiemnastki.
Mi się 19 nie lubi 19, zawsze mi tam wyskakuje.
Tam była ta morda! Taka uśmiechnięta, kurwa. <laughs> Nie wiem, czy cenzurować tutaj wulgi.
Za dużo ich jest.
Z góry przepraszamy za wulgi. No ale...
Jezu, to było straszne, ja się nie... To było okropne, ja myślałem, że...
Ja myślałem, że mi serce wyleci. Pierwszy raz się przestraszyłem dzisiaj.
No,
Jeszcze jakby była noc, to chyba umarł, jakbym tu siedział sam.
Slender to przy tym to jest...
Pikuś.
Nawet nie mam.
What the fuck? What the fuck? Odwróć się, idź, idź w pizdu. Kurwa. Co to było?
O! Idę tyłem, nie? To chyba ten koleś wyskoczył, ja nie mogę się na niego patrzeć, wiesz?
Ja właśnie nie wiem, co masz zrobić.
Ej.
Dobra. Czysto.
No, czysto, ja już widzę, jak będzie czysto.
O chuj. To znowu chyba tekstura pierdolnęła.
Jak tekstura, jak tutaj...
No to jest, coś tam jest. No idź, nie możesz, no idziesz. To jest tekstura. Jebnęła. Bugi.
No i...
Patrz pod nogi, kurwa, teraz nie będziesz wiedział.
Wiem.
Dobra. Czysto. Jak już jest zakręt, to już jest czysto. Tak po 4-5 krokach się pojawia.
Jezu, to jest najstraszniejsza gra, w jaką grałem. Ja zawsze się bałem horrorów i zawsze sobie przyrzekałem, że nigdy nie będę grał. Jezu, to tylko schody.
Durna ta tekstura, kuźwa.
Które piętro?
O, już normalnie. <clears throat> Nie wiem, 20 pewnie, trzecie, czwarte.
Nie no, bez przesady.
Ja piska, widziałem to!
Kurwa, co to jest? Ja nie wiem, w którą stronę iść. On coś do mnie powiedział.
Jaki uśmiechnięty gnoj.
Co za...
Widziałem jego nos czerwony.
To były... 24.
No to dobrze strzelałem, które piętro.
Ile to jest? To jest z kilkaset pięter. Ponad 100.
No nikt nie dochodzi prawie do końca. W ogóle nie znam osoby, która doszła do końca. To i tak dostaniesz w pierdol. Prędzej czy później.
Podobno jest taki głośny dźwięk, kiedy się przegrywa.
No przecież przed chwilą mieliśmy prawie taki sam. Uważaj. Dobra, będzie zakręt.
Wiem, patrzę.
Okej, jak jest zakręt, to już light.
Jeb, nie gram w to drugi raz. Albo po jakiejś przerwie.
W nocy w to gramy. No.
Bo ja nie. Ja to zmontuję od razu. Kurwa mać. Jezu.
I pierwszy raz masz kamerkę w HD. Oh yes.
Oh fucking yeah. No i przynajmniej się usunie ten plik, żeby nie zawadzało. Wiesz, o co chodzi. Dobra. Ej, powiem ci, że nie idzie tak źle. Jesteśmy już na... Spodziewałem się, że nie dojdzie.
Nie no, na razie przeżyliśmy wszystkich.
No bo tam był, bo jak...
On nas mógł chyba zajebać.
Tak, bo jak był ten moment, co... Tak wiesz, się robiło czarno, to wtedy...
W ogóle ja myślałem, że my nie żyjemy, a patrzę, ty już możesz ruszać kamerą.
No. Bo to był tylko ten, co straszy, a raz się pokazał ten, co zabija. Co się wtedy odwróciliśmy tyłem, no.
A już my się odwróciliśmy.
Wtedy się robi taki bardziej rozmazany obraz, jak się skręca myszką. Ale nie no, jest spoko. Nic, nie no, napięcie jest...
Masz spocone ręce?
Czy ja mam spocone ręce, ja wodospad mam.
No też tak miałem, jak grałem ostatnio. Kumplowi zalałem całą klawiaturę i już nie chciałem grać dalej. Wyłączyłem. Pierwszy raz nie dałem rady.
Dobra, lecimy na hardcore. Nic się nie pokazuje, to trzeba to wykorzystać. Ale ten koleś...
What the fuck? Tam coś jest.
O kurwa mać, on tam był z tyłu.
Kurwa. Kurwa, nie.
Kurwa, ale gra się wyłączyła!
Ja.